Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj upieczemy owsiane świnki, czyli ciastka owsiane w kształcie świnek, idealne na przekąskę, na wynos dla dzieci. Te ciastka oczywiście można zrobić także w zwykłych kształtach, takich talarkach, kulkach, tak jak lubicie ciastka owsiane. Jeśli chodzi o przepis na ciasto, to możecie sięgnąć po przepis na dowolne ulubione ciastka owsiane. Ja moje dzisiejsze świnki pokażę na przykładzie ciastek z masłem orzechowym, bo ostatnio są to zdecydowanie nasze ulubione owsiane ciasteczka. Ten przepis już pokazywałam wcześniej, więc bardzo szybko. Szklanka płatków owsianych do blendera i miksuję je, tak żeby mocno je rozdrobnić. Będzie tutaj dodawane masło orzechowe, ale i tak dodam tutaj jeszcze garść orzechów różnych. Tu są włoskie, migdały, orzechy nerkowca, orzechy laskowe. Garść tych orzechów i miksuję je razem z płatkami owsianymi. Nie trzeba zbyt drobno, kilka chwil i gotowe. Przekładam do miski. Teraz jedna trzecia szklanki cukru. Można dać pół szklanki, jeśli lubicie bardziej słodkie ciasteczka. Jedna trzecia w zupełności wystarczy. I cukier od razu dokładnie mieszam z płatkami i orzechami. I teraz dodaję tutaj jedną szklankę miękkiego masła orzechowego, takiego w temperaturze pokojowej. To może być masło z kawałkami orzeszków, tak zwane crunchy, bądź to gładkie, bez znaczenia. Trzy takie solidne łyżki masła orzechowego to będzie mniej więcej jedna szklanka. Już o precyzyjne, dokładne ilości tutaj przecież nie chodzi. I na koniec wbijam tutaj jedno całe jajko i dokładnie mieszam, łącząc wszystkie składniki. I gotowe. Masa jest sztywna, taka oporna do pomieszania, dlatego właśnie najpierw wymieszałam płatki z cukrem, dzięki temu całość bardzo dobrze jest rozprowadzona. I teraz z tej masy wystarczy zagnieść i uformować takie ciasteczka, na jakie macie ochotę. U mnie dzisiaj będą to świnki, zatem nabieram niewielką porcję ciasta, dokładnie zbijam, sklejam je w dłoni, tak jak plastelinę i formuję małe, płaskie kółeczko, taki talarek. Ważne, żeby to kółko, głowa świnki było takie dość cienkie. Następnie drugi kawałek ciasta, druga taka bardzo mała kuleczka, którą także spłaszczam, to będzie ryjek świnki. Układam w dolnej połowie górnego ciastka i w tym ryjku z pomocą słomki wykrawam dwa otworki, czyli świnkowy nosek. Resztki ciasta bardzo łatwo ze słomki wydobyć, dmuchając w nią mocno. Wypadnie, dokładam do ciasta. Teraz uszy, znowu małe kawałki ciasta, które formuję w trójkąty i dolepiam do główki. I na koniec oczy, także z ciasta zbitego w bardzo małe kuleczki. Oczy można zrobić także z małych orzeszków, z rodzynków, z kawałków daktyli. Ja przetestowane mam takie właśnie ciasteczka i w ten sam sposób formuję pozostałe ciastka. Zrobienie takiego jednego ciasteczka przy dużej wprawie idzie bardzo szybko. Ja z zegarkiem w ręku przed chwileczką sprawdzałam, robię jedno ciasteczko przez minutę. Możecie też zaprząc do pomocy dzieci. Myślę, że kiedy same zrobią takie ciasteczka, będą je z dużo większą przyjemnością jeść, a robi się je naprawdę bardzo prosto. Inną opcją są misie lub małpki. Także formuję kółko. Pamiętajcie, żeby te kółka były płaskie, bo inaczej ciastko nie będzie przyjemne do jedzenia. Następnie równie płaskie dwa kółeczka małe. Mały nosek Wszystko przyklejam oczywiście do tego dolnego kółka. Do tego uszka w kształcie półokręgów. Układam lekko na kółku i dociskam w ten sposób. Starannie przylepiam je do ciastka i sympatyczny misiaczek gotowy. Zrobienie takiego miśka także idzie raz, dwa i nie zajmuje więcej niż minutę. No ale bywają też dni, że nie mamy czasu albo ochoty na lepienie jakichś fantazyjnych kształtów. Wówczas możemy po prostu ulepić zwykłe kółka bądź talarki, albo skorzystać z foremek do ciastek, wypełnić je masą owsianą, starannie dociskając do brzegów. Pamiętajcie, ciasteczka muszą być dobrze ubite, wtedy są smaczniejsze po upieczeniu. I delikatnie dociskając ciasteczko wysuwam foremkę ku górze i mam uformowane ciastko takiej grubości i kształtu, na jakie mam ochotę. I teraz, ponieważ przy wyjmowaniu foremek one się tak zawijają do góry, przewracam je na drugą stronę i są idealne, prawda? Ja w moje gwiazdki wcisnę jeszcze po jednym migdale. I blachę wstawiam teraz do rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika i piekę na środkowej półce w funkcji grzanie góra-dół. Jeśli macie, można włączyć także termoobieg przez jakieś dziesięć piętnaście minut, a tak naprawdę do czasu, kiedy będą ładnie zrumienione, bo wtedy powinny być już gotowe. Czas pieczenia zależy jednak trochę od wielkości i grubości ciastek, zatem trzeba po prostu obserwować. Podaję przedziałowo dziesięć do piętnastu minut, bo przy większych ciastkach może to rzeczywiście trwać nawet piętnaście minut. Jeśli piekę te ciastka na dwie tury, czyli na dwóch blachach, to drugą blachę piekę nieco krócej, bo piekarnik jest już rozgrzany. Jak widzicie, samo pieczenie idzie raz, dwa, u mnie minęło dziesięć minut, ciastka wyglądają tak. Wyjmuję teraz blachę, wkładam następną, a te zostawiam do ostygnięcia. Ja do stygnięcia zdejmuję je z blachy, tak żeby nie miały już źródła grzania od spodu i niech stygną w ten sposób. Teraz ich absolutnie nie ruszam. Są jeszcze w tej chwili ciut miękkie i niezbyt stabilne. Kiedy ostygną, staną się takie twarde, bardziej ciasteczkowe, czyli dokładnie takie, o jakie nam chodzi. Kiedy ostygną, bardzo łatwo da się je zdjąć z blachy, dlatego że były pieczone na odpowiedniej podkładce. Wyglądają tak przepięknie i naprawdę budzą zainteresowanie dzieci. A przecież są to bardzo zdrowe ciasteczka, które zapewnią duży zastrzyk wolno uwalnianej energii, na przykład w przerwach między lekcjami. I pakuję takie jedno duże ciasteczko, miśka bądź świnkę, bądź inny dowolny kształt do śniadaniowego pudełka. Takie ciasteczka bardzo dobrze się przechowują, na przykład w szczelnej puszce czy innym pojemniku z pokrywką można je spokojnie trzymać do tygodnia. Można je także poporcjować, zamrozić i w miarę potrzeb rozmrażać, dzięki czemu można sobie później ułatwić zadanie, bo całą porcję można upiec naraz, a ciasteczka mieć na długo dłużej, niż gdyby były zjedzone od razu. Mam nadzieję, że pomysł Wam się spodoba. Moje dzieci za nimi szaleją, więc ja z przekonaniem polecam. Na koniec życzę smacznego i zachęcam do wypróbowania przepisu. Smacznego!